Kinga Rusin usłyszała druzgocącą diagnozę. Lekarze zabronili jej tego tuż przed świętami. Kinga Rusin przekazała fanom niepokojące wieści tuż przed świętami. Dziennikarka i była gwiazda TVN liczyła, że jej problemy zdrowotne wreszcie się zakończą, jednak najnowsza diagnoza lekarska całkowicie zmieniła jej plany na końcówkę roku. Informacja spadła na nią w najmniej odpowiednim momencie i rozwiała wszelkie nadzieje na spokojny czas świąteczny. Złe wieści dla Kingi Rusin przed świętami. Choć od kilku lat Kinga Rusin prowadzi życie w rytmie podróży i słońca, koniec roku miał być dla niej wyjątkowy. Gwiazda planowała spokojny, domowy czas, pełen świątecznych rytuałów i przygotowań. Tym razem rzeczywistość brutalnie zweryfikowała te plany. We wtorkowy poranek Rusin zamieściła na Instagramie wpis, w którym przekazała fanom przykrą informację. Okazuje się, że jej problemy zdrowotne wciąż dają o sobie znać, a kontuzja ręki nie pozwala na powrót do normalnego funkcjonowania. Lekarze postawili sprawę jasno, konieczne są dalsze ograniczenia i rehabilitacja. Największym zaskoczeniem okazały się konkretne zalecenia. Gwiazda usłyszała, że nie może ani gotować, ani piec, ani nawet stroić choinki. Dla osoby, która zawsze podkreślała, jak ważna jest dla niej samodzielność i aktywność, to wyjątkowo trudna sytuacja. Rusin musiała zmienić świąteczne plany. Zamiast świątecznej aury Kinga Rusin spędza czas w słonecznej Hiszpanii. Choć przyznaje, że marzyła o zimowym klimacie, stara się docenić plusy obecnej sytuacji. Ciepło, światło i brak presji okazują się sprzymierzeńcami w procesie leczenia. Mimo trudnych wiadomości nie traci dystansu. W swoich relacjach podkreśla, że skoro nie może zająć się świątecznymi przygotowaniami, znajduje radość w drobnych przyjemnościach, modzie, stylizacjach i dbaniu o siebie. Jak sama żartobliwie zauważyła, nic tak nie poprawia kobietom nastroju jak dobre ubranie. Choć te święta będą inne niż zwykle, Kinga Rusin daje jasno do zrozumienia, że nie zamierza się poddawać. Najbliższe tygodnie chce poświęcić zdrowiu, regeneracji i spokojowi, nawet jeśli oznacza to rezygnację z ulubionych tradycji.